Serdecznie witamy wszystkich hodowców w sklepie dla hodowców kropka p l w Krosinie. Byliśmy tutaj kiedyś, kiedy kolega Radosław, tutaj właściciel firmy Miody Pojezierza Drawskiego, prezentował nam bogatą ofertę właśnie tych miodów. Wszystkie te miody, które są dostępne, mamy tutaj w tej ulotce i też na stronie internetowej sklepu dla hodowców kropka p l. Natomiast teraz przed świętami przygotowana została taka specjalna oferta składająca się z dwóch miodów, faceliowego i gryczanego, w takich tutaj oto kartonikach. Ile to kosztuje taki zestaw? Ile zyskujemy? Powiedzą nam koledzy Sebastian i Rafał. Proszę bardzo.
Witamy serdecznie wszystkich kolegów hodowców. Tak jak Krzysztof wspomniałeś, tutaj serdecznie pozdrawiamy kolegę Radka. Mamy dostępne produkty, znaczy i miody, i produkty jak gdyby uboczne troszeczkę można powiedzieć, ale bardzo wartościowe, jeśli chodzi o produkcję miodu.
Tak.
Całą gamę produktów możecie koledzy zobaczyć sobie u nas na stronie internetowej w zakładce, zakładce Miody Pojezierza Drawskiego. A w tej chwili przygotowaliśmy taki zestaw, powiedzmy, upominkowy, upominkowy z taką zawieszką, na której możemy sobie napisać tutaj życzenia i w takim fajnym kartoniku, który praktycznie już sam sobie może robić za prezent.
W takim kartoniku upominkowy. Za prezent.
Tak jest, dla, nawet dla żony można tutaj sprezentować, później trochę podjeść.
No.
Także fajna sprawa.
Gołębiom dać.
<laughs> Gołębiom można troszeczkę dać, gołębiom podjeść.
Dobrze. Ile taki zestaw kosztuje?
Ten zestaw, ile kosztuje?
czterdzieści dziewięć złotych.
czterdzieści dziewięć złotych.
czterdzieści dziewięć złotych. Tak jest.
Przypominamy, te miody, to warto zwrócić uwagę, bo to jest taki miód faceliowy, on jest dość rzadko spotykany, on ma taką konsystencję, widzimy jak smalec, troszeczkę biały.
Tak, ale jest, jest, jest bardzo fajny, bardzo delikatny.
O, on w smaku jest troszeczkę inny. I tutaj mamy drugi taki miód gryczany, on jest taki ciemny znowuż.
Ciemny i zupełnie inny smak również.
Kolega Radek nam wtedy i nam powiedział właśnie wtedy kolega Radek, kiedy tutaj gościliśmy, nagrywaliśmy film o tych miodach, o wszystkich tych cechach tych miodów, ale też jeszcze nie zapominajmy o tych produktach, o których kolega tak Sebastian pobieżnie przeszedł, a to była, mianowicie o pyłku kwiatowym musimy pamiętać, pierzdze i o propolisie.
Takie dwa przeciwstawne smaki można powiedzieć.
Są to produkty, co warto zwrócić uwagę, przez to, że kolega Radosław ma ogromną pasiekę, się zna na tym, to po prostu te produkty, które dostajemy, to jest prawdziwy propolis, prawdziwa pierzga i prawdziwy pyłek kwiatowy. Nie są to żadne takie jak, no właśnie, dlatego
To jest właśnie najważniejsze. Najważniejsze w miodach, nie? Bo, bo podrabianych miodów gdzieś
miodów, ale tych też produktów, bo propolis często zawiera pełną masę takich różnych dodatków, w sensie, powiedzmy, to jest odpad po prostu, ale jest jego więcej i osoby, kiedy zakupują niekiedy na internecie, takie od takich, że tam ktoś okazyjnie kupi ileś tam kilo nawet czy coś, no to niestety się okazuje, że to jednak jest miód, który, ten, przepraszam, propolis, który nie spełnia tych właśnie, że tak powiem, norm i tej, tej, tej jakości, którą tutaj możemy dostać tutaj w sklepie dla hodowców kropka p l, a są to miody Pojezierza Drawskiego od kolegi Radosława.
i tych produktów też, tak, tak, tak. Dokładnie.
Czy coś jeszcze mamy do dodania?
Chcieliśmy złożyć serdeczne życzenia wszystkim kolegom hodowcom, zdróweczka, udanego sezonu lotowego, przy tej okazji właśnie tutaj tych prezentów, na tych miodach, żeby się, żeby się wiodło i w hodowli, i w życiu prywatnym.
Na tych miodach.
I serdecznie dziękujemy za zakupy, za zaufanie, no i polecamy się oczywiście na przyszłość.
Ja również dołączam się do życzeń kolegi.
Także dziękujemy bardzo. Tutaj właśnie kolega to może osobiście, bo do kolegi najwięcej dzwonią. Tutaj to wtedy te życzenia można osobiście też przekazać.
Zgadza się.
Także dziękujemy bardzo. Do zobaczenia. Dobry lot.
Dobry lot.